Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszymi gierkami. Dzisiaj chciałbym wam pokazać grę puzzle. Wybierzmy sobie duże puzzle na początek. Gra na podstawie bajki Borys. Poukładamy sobie puzelki, moi kochani. Mamy cztery puzzle, jak widzicie. jeden, dwa, trzy, cztery. No i będziemy musieli dopasować do siebie. To nie będzie takie trudne, jak widzicie, pierwszy obrazek sobie ułożyliśmy z Borysem. Kolejny, o, tutaj jest Borys i jego e, mamusia albo tatuś, trudno wiedzieć, chyba mamusia, słuchajcie. Słuchajcie, Borys, proszę bardzo. No i mamy kolejny obrazek. Te puzelki są proste, bo są cztery, tylko takie duże, więc bardzo prosto się je układa. To są darmowe gry online, darmowe gry dla dzieci, moi drodzy. Proszę, jaki fajny rysunek Borys narysował, bardzo ładnie. No i tutaj mamy kolejny, moi drodzy. Tak to wygląda. Przejdźmy może do tych mniejszych puzli, których jest więcej. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewięć puzelków. Dziewięć, słuchajcie. Mamy tutaj pierwszy puzelek i poukładamy sobie, właśnie dopasujemy do siebie te puzelki. Ja zawsze lubiłem układać, lubiłem. Dobra, tutaj, o, proszę, już widać Borysa bardzo ładnie. Mamy kolejnego i kolejnego. No i słuchajcie, mamy obrazek pierwszy ułożony, teraz czas na następny. Proszę bardzo, tutaj jest tak na pewno. Widzicie, dość dużą podpowiedzią jest to, że widać ten obrazek mniej, mniej więcej. Możemy fajnie dopasować do siebie te części. I to idzie nam bardzo fajnie, słuchajcie, popatrzcie, tutaj mamusia bardzo kocha swojego synka, Borysa. No i poukładaliśmy sobie ten obrazek. Czas na kolejny. No tutaj już będzie trudniej. Patrzcie, ile jest tych puzli. Tu chyba będzie ten pasował. I idealnie nam to poszło. Tutaj tak. I tak. No i widzicie, tą część już mamy ułożoną. Tutaj jest, farby są Borysa, tutaj też i tu. Pięknie, słuchajcie. Wyśmienicie nam to idzie. Ok, tutaj kolejny puzzle. No jak widzicie, cały obrazek udało się ułożyć. Tu już jest ten sam. Może, może tak na wyścigi poukładam. Jak najszybciej, czy się mi uda. Pyk, pyk, słuchajcie, pyk i pyk. Bardzo ładnie, moi drodzy. I to była ta gierka. Chciałem wam ją zaprezentować. To są darmowe gry dla dzieci. Myślę, że e, dajcie znać w komentarzach, czy oglądaliście w ogóle Borysa. Mam nadzieję, że tak. No i co, moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Ok, tutaj jeszcze, jeszcze poukładamy sobie na szybciutko te puzelki. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, moi drodzy. Pozdrawiam. Pa, pa.